No witajcie ponownie. Z tej strony Hemar, a my wracamy do naszego sklepu. Mamy kolejny update, który spowoduje, że nasi magazynierzy zaczną myśleć. Czyli przede wszystkim nadaje im priorytet, jeśli chodzi o puste haki albo haki, które zaczynają być puste. Co powinno spowodować to, że nie zabraknie nam towaru, przynajmniej na hakach. Wiadomo, jak w magazynie, no to życie, ale dzięki temu mają jakieś priorytety ustawione. A więc sprawdźmy, czy rzeczywiście tak jest. Zapraszam do oglądania. No i jesteśmy. 18 level. Spójrzmy więc. Nasz sklep wygląda jak zawsze świetnie. Jest zatowarowany i panowie stoją. Wow. Dobra, tutaj jest ok. Tu jest ok. Magazyn pusty. No dobra, no. Zobaczmy, czy to zadziała. Aha, coś się zmieniło. Dołożyłem tutaj jedną przebieralnię i takiego ładnego rełka. Bo tutaj też zaczął się robić korek, więc teraz wystarczy. No i tyle chyba z nowości. Dobra. Aha, i tutaj dołożyłem regał, tak, takie koszuleczki. Z takich jeszcze tutaj tej naszej rozbudowy w poprzednim odcinku. Jeszcze tutaj doszły koszulki. Dobra. Najpierw sobie sprawdzimy ceny. Jak zawsze. Ale chyba już to zrobiłem. 74, dobra, tu jest ok. Teraz zróbmy sobie w magazynie tutaj jakieś zapasiki. Tak przyjąłem, że ilość dwucyfrowa powinna wystarczyć zawsze, niezależnie od typu towaru, niezależnie od tego, ile tego zejdzie. Ewentualnie tam, gdzie jest 10, to powiedzmy kartonik na lekutką górkę, ale to wszystko, bo potem ciężko się w tym odnaleźć. Dobra. Czy mam jakieś ostrzeżenia? W kolejnym levelku. Dobra. Pracownicy są od 21. No to jeszcze tutaj długo. Ok. Znowu szarpię tą grą, ale co zrobić? Otwieramy sklep.
Ok. Zanim tu się nam napełni, to kasy dziś chodzą dopiero od 12, więc mamy chwilę czasu. Tutaj chłopaki już pakują w póły. Wszystko jest git. Teraz zastanówmy się, co my tutaj dalej możemy zbudować. O, jeszcze mamy dużo miejsca. To możemy jeszcze standy postawić tak spokojnie po 4, 5, czyli mamy 10 produktów. Możemy wrzucić do tego. Zobaczmy, co my tu jeszcze możemy mieć. Z 11 levelu mamy bluzki joggery i fauneki i podkoszulki. A na końcu, a mnie te kapelusze, kurczę, ja bym chciał te kapelusze, żeby były. Dobra, zrobimy kapelusze. Chociaż tutaj dołożyłem czapeczki takie, o, cyk, cyk, różnokolorowe. I nie wiem przypadkiem, czy tego nie zagęścić jakoś, chociaż tu za bardzo nie ma miejsca. Ale moglibyśmy na przykład tutaj puścić jeszcze stoły. Spróbujmy, będzie taki, bo to są takie inne produkty. Czyli by było to. Czyli ten słomkowy i bucket. Ale to zrobimy, jak się nam dzień skończy oczywiście. Dobra. Otwieramy naszą kasę i obserwujemy, co tu się wydarzy. No dalej, dalej. Ile was tu jeszcze jest? No już chyba ostatni klienci. Okej, to już wszyscy. Dobra. Pyk, kasa zamknięta. I jak teraz wygląda sklep?
No, jest okej. No, tutaj jeszcze brakuje. Tutaj nikt nie towaruje butów, chyba że nie ma. Towarują koszulki. Zobaczmy, czy nie ma butów. A to wezmę w komputerze, zobaczę. Czy rzeczywiście nie ma buty. No, 10 na magazynie. Dobra, kończymy dzień. 15 też. A, bo rozszerzenie było dobre. Dobra, okej. Dobra, teraz no, musimy czekać, aż się zatowarują. Zmienimy sobie ceny. Pyk. 120. 127. Dobra, koniec. Dobra, i tu mieliśmy dać te kapelusze, czyli potrzebujemy wpisać umowę. Cyk. I kupić dwa stoły. Dobra. Okej. Drugi stół. A, jeszcze nie mam towaru. Cyk. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Do kasy. I mamy słomkowy kapelutek. Mamy go tutaj. Dobra. I ten kapelutek. Tak? To jest ten sam? Nie, inny. Małe kartony. Dobra. Strasznie szarpie tymi, jak się człowiek obraca. Nie fajnie.
Dobra. Ustalmy ceny. O, 170. To takie ceny to lubię. 139. Towar ekskluzyw. Rewelacja. Ktoś te buty dołożył już, czy jeszcze nie? No i nie działa to. Nie działa. Ci magazynierzy nie działają tak, jak powinni. Trzeba towarować samemu, niestety. Miało być tak fajnie, a niestety nie wyszło. Trzeba będzie zgłosić na Discordzie i niech to poprawiają. Kurczę, jak to mało towaru jest. Strasznie mało. Dobra. Trzeba zamówić towar teraz. Niech od razu pakują magazyn. Kapelusz niedołożony, tak? Czy mi się wydaje? No, kolejny pusty regał. A czy ja mam kapelusz? No mam, bo był na magazynie. Kapelusz słomkowy tutaj nie ma. Tu jest. A teraz pakujesz? Fajnie. To masz tutaj ci włożę. Dobra. Dobra, zróbmy jakieś zamówienie. To. No, jeansów 10 na magazynie i dopakowane jeszcze. Dobra, to.
Dobra. Gotowe. Gotowe. Otwieramy sklep. Proszę bardzo. Nowe kapelutki. Stylowe. Dużo tych czapeczek. Dobra, idziemy na kasę. I patrzymy, co się dzieje. No i elegancko. Teraz mamy wbić 13 800, czyli 1000. To 2 dni, 2-3 dni. No i zobaczymy, co z tego będzie. I koniec dnia. Musimy jeszcze pokasować resztę. Jeszcze 5, 6 klientów, 7.
No, zapraszam, zapraszam. I ostatni klient, o, ten sam. Co ostatnio. Dobra, zakończymy dzień. 58 klientów. Ok. 64 dzień. Dobra. I to jest dzień 65. Mamy 19 level. Magazynierzy dają radę, jak na razie. Towarują ładnie. Czy jest lepiej? Trudno określić, ponieważ zostawiają jeszcze niektóre półki niedotowarowane, ale myślę, że to jest kwestia dogrania tego. Na dzisiaj to wszystko. Zobaczymy w kolejnym odcinku, co nowego będzie. Myślę, że trzeba sklep jeszcze rozbudować i dołożyć jeszcze towaru, żeby zarabiać jeszcze więcej. Cały czas dążymy do trzeciego kasjera, czyli do 21 levelu i zarabiamy dalej kasę. Pamiętajcie, łapka w górę. Dzięki, że oglądacie materiały i do następnego odcinka.